Przed nami wyczekiwany wielki finał rozgrywek. Kto sięgnie po Puchar Mistrzowski? Czy uda im się pokonać rywala? Relacja na żywo wkrótce. Witamy Państwa! Jacek Laskowski i Tomasz Smokowski. Zapraszamy do wspólnego oglądania wielkiego finału rozgrywek Ligi Konferencji Europy. To czysta przyjemność być tutaj z Państwem i milionami widzów na świecie, którzy chcą emocjonować się tym meczem. Bez wątpienia to jedno z najważniejszych wydarzeń sportowych i liczymy, że zobaczymy spotkanie godne finału. Biorąc pod uwagę renomę obu drużyn, możemy mieć wysokie oczekiwania.
Wielki finał, ukoronowanie starań tych dwóch zespołów. Cały sezon grali, mając na głowie i ligę, i krajowy puchar, i rozgrywki europejskie. I teraz dotarli tu, na ten stadion, na którym poznamy tegorocznego triumfatora UEFA Europa Conference League. Mam nadzieję, że widowisko dorówna stawce tego meczu.
A oto skład, w jakim mecz rozpocznie drużyna Jagiellonii. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
Tak, szykuje się batalia o środek pola. Spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
Widzimy teraz skład drugiego zespołu. Jak sądzisz, Jacku, czy znowu zamurują dostęp do własnej bramki?
Tego należałoby się spodziewać. Raczej oddadzą inicjatywę rywalowi, a sami skoncentrują się na zwarciu szyków i dyscyplinie w obronie. Nawet dysponując dużą siłą ognia, trudno się gra przeciwko rywalowi, który cofa się całym zespołem. Więc taka taktyka czasem przynosi efekty. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj.
I zaczęli. Zaczęli finał UEFA Europa Conference League.
Jarosław Kubicki. Romańczuk. Jesus Imaz. Strzela teraz! Niezła próba, ale trzeba by tu chyba trochę szczęścia i bramkarskiej pomyłki jednak. Udana obrona. Widać, że takie interwencje ma opanowane do perfekcji. Poulsen. Nie udało im się utrzymać posiadania piłki. Kubicki. Romańczuk. Niedokładne teraz podanie. Jesus Imaz wciąż przy piłce. Jak się skończy ten odważny rajd? Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Poulsen. Sędzia pozwala grać dalej. Poulsen. Dużo miejsca na skrzydle. Może zaatakować. Piłka przekroczyła linię boczną. Out. Gwizdek. Mamy rzut wolny. Na bliższy słupek. Ale na razie nic z tego nie będzie. Saczek. Bardzo dobre podanie. Larsen. Może teraz się wbić w tę przestrzeń na skrzydle. Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja. Saczek. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania.
Puszcza grę sędzia. Spójrzmy, jak rozwinie się ta akcja. To może coś być? I dobrze teraz to. Świetnie. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. No, nie najlepiej teraz w obronie. Na razie drużyna przeciwna oddala niebezpieczeństwo. Jagiellonia ma miejsce na skrzydle. I spalony. Sędzia dobrze to teraz odgwizduje. Jagiellonia przejmuje piłkę. Może coś być z tego podania. Ale piłka wciąż jest w grze. Co znaczy dobre ustawienie? Nie ma bramki. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Nic z tego. Oddalają teraz zagrożenie. Wymieniają piłkę na własnej połowie. To dobra okazja do pressingu. Blokuje, ale to nie koniec. Piłka znowu zatrzymuje się na linii obrony. I teraz skuteczne wybicie piłki. Piłka chodzi jak po sznurku, od zawodnika do zawodnika. Znakomite wejście, choć rywale mają wrzut z autu. Strata, przejmują piłkę rywale. Teraz przy piłce Jesus Imaz. Ale zagrana, niebezpieczna piłka. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki.
Tracą teraz piłkę. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Ależ teraz bramka! To się w głowie nie mieści! Fantastyczne umiejętności! Co za wrzawa!
Stadiony świata, Tomku, bajeczna technika przy tym uderzeniu, no i spora fantazja.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Zaraz pewnie zobaczy żółty kartonik. Nie można wykonywać wślizgów w taki sposób. Obrońca cały czas naciskał, ale zawodnik spróbował uderzyć. I chociaż pamiętamy o tej wywieranej presji, to jednak wyszła z tego koszmarnie niecelna główka.
No cóż, gdyby trafił, wyglądałoby to kapitalnie, ale gdy wychodzi kiks, pozostaje tylko zażenowanie.
Romańczuk. Saczek. Teraz uwaga, agresywny pressing przynosi przechwyt. Może być z tego okazja. Teraz przy piłce Jesus Imaz. I teraz Jesus Imaz. Piłka wyszła. Wznowienie z autu. Poulsen. I tylko jedna minuta doliczona do regulaminowego czasu. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans.
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Jesus Imaz. To musi być bramka! Gol! Była bramka przewagi! A teraz są dwie! Trzeba wziąć się ostro do roboty, żeby jeszcze wrócić do gry.
Zobaczmy to jeszcze raz. Ależ bomba! Piłka była kopnięta z taką siłą, że niemal nie przebiła siatki. Co za gol!
No to mamy 2-0. Czy zdoła trafić? Ale to teraz zepsuł. Wymarzona okazja, krótki dystans. Żeby tak przestrzelić?
Zabrakło zimnej krwi. Wystarczyło przecież dobić piłkę do bramki, a on tymczasem walnął z całej siły.
Sędzia dostrzega to przewinienie, ale pozwala grać dalej. I to tyle z tej akcji. Wychodzą z kontrą, jest tam paru zawodników. Może być bardzo groźnie. Ładnie teraz wyszedł, duży spokój bramkarza. Jarosław Kubicki. Romańczuk. Ależ interwencja w polu karnym. Nie udało się utrzymać przy piłce. Cóż, chorągiewka w górze. Spalony.
No niestety, Tomku, trzeba tu było zaczekać na powrót. Przecież widać było od razu, że zagrywa na pozycję spaloną.
Z tego może coś być? Czy zdoła strzelić? Wow, to drugie jego trafienie dziś. Wyjątkowo dobrze układa mu się ten mecz. Brawo!
Takie gole potrafią zdobywać tylko zgrane drużyny. Świetne panowanie nad piłką, wymiana podań. Obrona nie potrafiła na to zareagować. Brawa należą się nie tylko za strzał, ale za całą budowę akcji.
A więc mamy 3-0. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie. Czy trafi do siatki? Zrobił wszystko jak trzeba. Przymierzył, uderzył precyzyjnie, a mimo to nie ma gola.
Bramkarz musi chyba praktykować jakieś voodoo.
Jagiellonia Białystok wprowadza nowego gracza. Romanczuk. Jesus Imaz. Hansen. Doskonałe teraz zachowanie w obronie. Zagrożenie oddalone. Ależ teraz pięknie zagrana piłka. Popatrzmy. A i piłka leci daleko od bramki. Nie przyłożył się do tego strzału.
Szkoda, bo na pewno dałoby się to wykonać lepiej i może byłaby z tego strzału jakaś korzyść.
Poulsen. Zdecydowane wejście bez faulu. Trochę za dużo teraz nerwowości w środku pola. Jesus Imaz.
Próbuje teraz szczęścia. Co tu się dziś dzieje? Robią co chcą, mają 4 bramki przewagi.
Ależ to był piękny strzał, pewne, precyzyjne wykończenie. To mógłby być przykład dla takich akcji.
Mamy już zatem 4-0. Poulsen rzuca piłkę za obronę. Niezbyt pewnie wybił piłkę. Na razie drużyna przeciwna oddala niebezpieczeństwo. Dobrze się ustawiają, rywalom trudno rozegrać akcję. Znów są przy piłce. Sędzia uznaje, że nie zagrał zgodnie z przepisami. Faul, rzut wolny. Bardzo dobre podanie. No i w prosty sposób blokuje to dośrodkowanie. Podanie do Imaza. Tak, świetnie teraz bramkarz. Uwaga, udany przechwyt teraz. Hansen. Może coś być z tego podania. Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. Czy strzeli? I co, mili państwo? To znowu jest bramka. Można stracić rachubę. Rozbijają rywala w pył. Rzadko się zdarza aż taka dominacja.
Zobaczmy tę bramkę raz jeszcze. Pewne, szybkie wykończenie z bliska. Spójrzmy, ile może dać dobre ustawienie.
Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić. I nic z tego nie będzie. Dobra interwencja. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! I co teraz? Ryzykownie, ale skutecznie. 5 minut do końca meczu, a wynik taki, że naprawdę trudno będzie tu cokolwiek zmienić. Pod presją pozwolił piłce opuścić boisko. Larsen. Dobre przerwanie akcji rywala. Z tego może coś być? A teraz wydawało się, że ta piłka wyląduje w bramce. Źle Jagiellonia, tracą piłkę. Sędzia postanawia teraz doliczyć 3 minuty. Może być groźnie. Niesamowita okazja! Ależ teraz popis w wykonaniu bramkarza. I już skupia uwagę rywala na sobie. I oto mamy ostatni dziś gwizdek, szanowni państwo. Losy pucharu są rozstrzygnięte. Już wiemy, kto wzniesie trofeum. Autentyczna radość.
Trzeba przyznać, Tomku, że wygrała drużyna lepsza, ta, która lepiej poradziła sobie z napięciem i stawką tego spotkania. Za swoim ogromnym wysiłkiem zapracowała na ten triumf.
Zabawa trwa. Proszę popatrzeć.